Zapraszam bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców powiatu do odwiedzenia dwudziestego dziewiątego lipca w tą niedzielę Wał Rudy i miejsca, w którym podczas drugiej wojny światowej została przeprowadzona jedna z najbardziej brawurowych akcji Armii Krajowej, w wyniku której została wykradziona rakieta V dwa i przetransportowana do aliantów, żeby mogli na podstawie tej rakiety przedsięwziąć odpowiednie środki celem unieszkodliwienia jakby zasobów wroga, czyli armii hitlerowskiej w czasie drugiej wojny światowej. To jest bardzo ważna uroczystość, szanowni państwo. Nie tylko na uroczystość zapraszamy, zapraszamy także do muzeum, w którym znajdują się elementy rakiety, znajduje się cała historia tej akcji i także można się spotkać jeszcze z naocznym świadkiem, zastępcą dowódcy, panem pułkownikiem Baszakiem, dlatego bardzo serdecznie jeszcze raz wszystkich zapraszam.